Dobra, przyszedł czas na komentary wreszcie. Polki dają w szyję. <laughs> O mój Boże. Słuchamy, co Polacy o tym sądzą.
Kobieta też musi dojrzeć do tego, żeby być dobrą matką, ale no jak do 25 roku sobie daje w szyję, no.
Tam jest taki rechot, cała sala rechotała.
Ale to bardziej rechot jest... Wydaje mi się, że to bardziej jest rechot z takiego trochę politowania, nie? Bo nie oszukujmy się, ja bym się też zaśmiał, czat. Ja bym się też zaśmiał. Ale nie, że o, ale kurde powiedział, ale giga czat. Tylko tak, o ja pierdzielę. <laughs> To akurat tego nie wyłapałem, jak to słyszałem po raz pierwszy. To jego zaśmianie się.
Kobiety mają funkcjonować. Ceny w górę. To się chce płakać po prostu. Takie życie, jakie mamy.
Jak on może cokolwiek mówić o dzieciach, jak on nie ma dzieci, nie ma prawdziwej rodziny, nie ma prawa jazdy, nie robi zakupów.
Proszę pana, on sam to wie pan, wody w ubikacji nie spuszcza, co dopiero wie pan.
Co macie do powiedzenia prezesowi?
Niech
<laughs> No i wyjaśniony.
Powinien właśnie siedzieć na fotelu i wyjać swoje wnuki, których nie ma. Niech zacznie od siebie.
Nie jest ojcem, żeby osądzać innych. Niech wychowa, niech urodzi.
Niektórzy uważają, że on jest takim, wie pani, mężem stanu i ojcem narodu.
Ale
Panie, taki z niego ojciec narodu, jak ze mnie matka narodowa.
Dobra, oglądamy.
Dlaczego w Polsce rodzi się tak mało dzieci? Prezes Kaczyński odpowiada, ponieważ młode kobiety, tu cytat, dają w szyję. No i co na to polskie kobiety, czy zgadzają się z tą diagnozą prezesa PiSu?
Słuchamy Polek.
O tym dzisiaj w komentarzach. Adam Feder, zapraszam.
To jest taki dowalony content, to on jest tak dobry.
Prezes Kaczyński mówi, że młode kobiety to dają w szyję, powiedział.
Ale proszę pana, <laughs> akurat wypowiada się ten, co najmniej na ten temat wie, proszę pana.
Tu cytat.
No, nie uważa pan?
No on też takim jest, wie pani, trochę jakby ojcem narodu,
Proszę pana,
A skąd ona wie? Może Jaro za młodu. Może Jaro za młodu się już wyszalał. Słuchajcie. Może jemu już kobieta nie jest potrzebna. Może wiesz, może on już co miał przeżyć, to przeżył. Teraz zajmuje się rządzeniem.
czyli nas wszystkich tutaj.
niech pan mnie nie rozśmiesza, bo nie chcę się wyrażać brzydko. Jaki on ojciec narodu? Panie, taki z niego ojciec narodu, jak ze mnie matka narodowa. Wypowiada się człowiek, który tam, wie pan, no akurat ani to żony, ani dzieci w życiu nie miał, to co on może wiedzieć? Ile kosztuje utrzymanie dziecka? Skąd on może wiedzieć, proszę pana? Jak on nawet nie ile pampersy kosztują, pewnie, to o czym to w ogóle wie pan? Mowa.
Wiesz, ostatnio były takie zdjęcia, że sam wodę do domu sobie zaniósł.
Proszę pana, on sam to wie pan, wody w ubikacji nie spuszcza, co dopiero wie pan. To i takie pod publiczkę, wie pan. No.
A dlaczego te dzieci się w takim razie nie
Myślę akurat, że Jaro wodę to sobie spuszcza.
Już też nie przesadzajmy, że ci ludzie są aż tak mocno odklejeni. W sensie Jarek jest giga odklejony, nie? No to nie ulega wątpliwości, ale <clears throat> jakby wiesz, no on przychodzi do siebie do domu i jakby nie ma tam tabunu ludzi, którzy, nie wiem, putkie mu podcierają.
Nie rodzą? No niech pani powie.
Proszę pana, no teraz wie pan, no każdy, no co dziecko, no to trzeba mieszkanie, dobrą pracę, no a później z czego to dziecko utrzymać, jak drożyzna taka? No to wie pan, teraz młodzi ludzie to albo za granicę, wie pan, albo zanim sobie zrobią dziecko, to się, wie pan, 10 razy zastanowią. I uważam,
A to akurat jest prawda z tym, że teraz faktycznie młodzi się zastanawiają, bo ja może nie otaczam się jakby tak, wiecie, osobami, nie wiem, 20-letnimi, nie? Ale mam na przykład kuzynkę, nie? Jedną, drugą, które gdzieś tam mają, jedna ma 20 chyba 2, druga 25, czy coś takiego, czy 26. I wiesz, i jakby, no jest taka narracja wśród nich, że no teraz dziewczyny się mocno, szczególnie dziewczyny, się mocno zastanawiają nad tym, ale i jest grupa na pewno mężczyzn, którzy też jakby wiesz, mają przemyślenia na ten temat, nie? A nie, że umoczę i zobaczymy, co będzie.
że nie będzie nas przybywać, tylko ubywać. Panie, teraz dzieci mieć to ja nie wiem. To trzeba milionerem chyba być.
<laughs> Kocie!
Taka bida, wszystko drogie, będą napadać, kraść i tyle. Co to się dzieje, panie kochany? Jak te kobiety mają funkcjonować? Ceny w górę, to się chce płakać po prostu. Takie życie, jakie mamy, ciężko pracuję. Wie pan co, tydzień przed wypłatą jeszcze gwizdam.
Że nie ma pieniędzy.
Niestety. No oczywiście, i skąd te dzieci, skąd to wszystko? Życie drogie. Ja mam córkę 29 lat ma, syn 30. I ja nie będę babcią, na pewno. Tak jak moja córka, mamo, ja muszę mieć podstawę, dom przede wszystkim. Co ja zrobię z tym dzieckiem? To nie sztuka dziecko mieć, ale mieszkanie podstawa, prawda? I co te kobiety piją z nieszczęścia?
<laughs> Czyli rozumiem, że ona poniekąd <clears throat> jakby przyznaje rację panu prezesowi. Tylko że one piją z nieszczęścia. No nieźle. Kurde, tyle nieszczęśliwych kobiet w tym kraju.
Ani domu nie mają, ani tego. Jakby mieli godne życie, może inaczej by podeszły do tego życia.
Dlaczego młode kobiety nie chcą mieć dzieci?
O, nagrywają mnie. Dlaczego?
Tak.
<laughs> Świetna reakcja. Muszę jeszcze raz to zobaczyć.
Do tego życia.
Dlaczego młode kobiety nie chcą mieć dzieci?
O, nagrywają mnie.
<laughs> Świetna reakcja.
Dlaczego?
Tak.
Nie wiem w sumie. Ja mogę powiedzieć osobiście, że nie chcę mieć dzieci, bo dzieci nie lubię.
True, true.
Przepraszam wszystkie dzieciaki, przepraszam wszystkich rodziców, znaczy inaczej, dzieciaki tego mojego kanału nie powinny oglądać. To raz. Dwa. Co do rodziców, przepraszam rodziców, ale mam to samo zdanie. Nienawidzę, kurde, dzieciaków. Nienawidzę. To biega, to skacze, to krzyczy, to przeszkadza, to nie usiedzi na miejscu, to przerywa. Aaaa! Dzieci są straszne.
Ja dzieci nie lubię, po prostu może są takie, które po prostu dzieci nie lubią.
Może pani cudzych nie lubi, a jakby...
Nie, ogólnie dzieci nie lubię.
A.
No. Ja uważam, że jeszcze nie jest czas na rodzenie dzieci.
No my jesteśmy jeszcze młode, proszę pana, jeszcze pół życia przed nami, po co nam dzieci
Ty, ale wydaje mi się, że ta blondyna pije. No, wydaje mi się, że to jest taka, która czeka tylko na weekend.
teraz?
Prezes Kaczyński wyszedł i powiedział, że młode kobiety dają w szyję i dlatego nie ma dzieci.
Mhm. No i bardzo dobrze, no jak ktoś nie chce mieć dzieci, no to nie można go do tego zmuszać, no bo tak dzieci później będą miały źle, albo będą je oddawać, porzucać, no ile jest takich dzieci w domu dziecka? No proszę pana.
Na przykład.
No.
No a teraz to się nie opłaca praktycznie mieć dzieci. Wszystko do góry idzie, a dzieci drogie są, to wie pan chyba. Ma pan dzieci?
Nie no, ja wiem, ja mam już dwóch.
No właśnie.
Prezes Kaczyński wyszedł i powiedział, że młode kobiety
Ty, w sumie dobrze, że ona nie chce mieć dzieci. Bo ona chyba nie do końca zrozumiała jakby to pytanie, dlaczego on zadaje to pytanie. Jemu nie chodziło o to... A, dobra. Wy jesteście inteligentni, wiecie o co chodzi, nie?
się nie decydują na dzieci, bo dają w szyję. Tu cytat tak powiedział, dają w szyję.
No to trzeba chcieć tego dziecka, tak? No nie będę sobie robiła, bo tak. <laughs> Nie rozumiem tego.
I to nie powinien w ogóle się wypowiadać na takie tematy.
No nie no, trzeba znaleźć odpowiedniego partnera, tak? I mieć pieniądze na to, żeby to dziecko jakoś miało fajne to życie, tak? Zapewnione.
Dajecie w szyję jako młode kobiety.
Wiadomo, że czasami pójdziemy na imprezę, ale to nie jest tak, że co tydzień jesteśmy pijane i no nie, to nie jest problem.
Aha. Nie. A to co macie do powiedzenia prezesowi?
Niech po prostu.
Dobrze powiedziała mu! Dobrze mu powiedziała. Króciutko.
Kobiety zaczynają mieć własne zdanie. Oni teraz zaczynają mieć własne zdanie, tak jak kiedyś to, co im każe, będą robić.
Dokładnie.
Moim zdaniem.
Aha. A dają w szyję mocno, czy...
Nie nagrywaj mnie jak palę.
<laughs> Nie, raczej nie. No myślę, że to raczej takie pogłoski chodzą, ale no wiadomo, że jak każda
Pogłoski chodzą. W kraju się o tym mówi. <laughs> Co to w ogóle jest za sformułowanie wypowiedzi? Co to jest za określenie w tym temacie? Pogłoski chodzą. <laughs>
Dziewczyna chce wyjść sobie na imprezę, tak, no to wiadomo, że no nie będzie stała i się patrzyła.
Z tymi kobietami to nie jest trochę tak, że dają w szyję?
Nie, tam proszę pana. Dają w szyję. A kto teraz nie daje w szyję, proszę pana? I czy kobiety, czy mężczyźni, no to wiadomo, no. Każdy sobie radzi z problemami jak umie, no niestety. Jeden pije, drugi bierze narkotyki, trzeci wie pan. No takie czas.
A trzeci co?
No a trzeci to...
Dobrze, dobrze, zmysł dziennikarski zainteresował się. Alkohol, narkotyki już były. To co jest, kurde, trzecie?
<laughs> Nie. A trzeci, proszę pana, to pakuje walizkę i ucieka z Polski, o. No.
Dlaczego się nie rodzą dzieci w Polsce?
Oj, proszę pana, no kobiety nie chcą zakaz aborcji i te sprawy. No, powiem panu tak, ja dwójkę mam, ale nie zdecydowałam się w tych czasach na dziecko kolejne.
A dlaczego?
No, po prostu ze względu na to, że dzieci rodzą się chore, państwo nie okazuje żadnej pomocy, zostajemy sami po prostu jako rodzice z tym wszystkim.
Teraz prezes Kaczyński wyszedł i powiedział, że młode kobiety nie decydują się na dzieci, bo, tu cytat, dają w szyję.
O, <laughs> to tylko, no nie tylko matki, tak, ludzie, no dużo ludzi pije, tak, ale no to już jest indywidualna sprawa, no nie, nie.
A to nie jest to główny powód według pani.
Nie, młodzi ludzie nie mają właśnie, no my też na socjalu, tak, także no jak ktoś nie ma łatwego startu w życiu, no to dzieci i po prostu nie ułatwiają tego, tak?
No, na socjalku! No, no.
Ale to co, te 500 plus nie pomaga?
Nie, zbytnio nie. No co to jest te 500+? Dziecko idzie do przedszkola, wyprawka, książki, potem szkoła, no to nie jest jakaś duża pomoc. No ale też zamiast tego mogliby dać właśnie dostęp do darmowych placówek, tak? Te 500+ to w ogóle to jest porażka według mnie, tak? Ja mam na dwójkę dzieci, ale
O co chodzi z darmowymi placówkami?
to nie jest jakaś super taka pomoc, tak? Bo wszystko poszło do góry, tak?
Ty, bym se miskę rozwalił.
W sklepach widzimy, jakie są ceny.
Powodzenia młodzieży.
Dziękuję bardzo.
Ty, on nie chce już słuchać.
<laughs> Dziękujemy, do widzenia.
On już, babo, nie produkuj się.
To ja płacę za wynajem mieszkania 2500, a zarabiam 3,5 i mam córkę 1,5 roku. No to o jakie drugie dziecko można myśleć?
Po prostu.
No po prostu nie wystarczy kasy na to. W tym kraju jest wielka inflacja, w moim kraju jest wojna, więc ja nie mogę sobie wyobrazić, żeby poszła na drugie dziecko. Więc gdyby były większe zarobki i wynajem mieszkania nie był 2,5 tysiąca, no to wtedy można byłoby porozmawiać.
Ty, ale serio mieszkania, teraz tyle kosztuje wynajem mieszkania? Ona, bo gdzie to jest robione? To jest w Warszawie robione? Gdzie to jest? Czekaj. Organizacyjnie źle to zrobiłem. O Jezus Maria, jeszcze mi wszystko spadnie, no. Jeszcze mi wszystko spadnie. Czekaj, nie tak, ta? Dobra. <clears throat> Czekaj, wezmę sobie to ciastko do ręki. Ej, mam normalnie te. Jak to się nazywa? Nie pierniki, tylko mam...
Cholera, nie przypomnę sobie nazwy. Jak sobie przypomnę, to wam powiem. Ty, nie wiem gdzie to jest. Myślałem, że będzie w tytule. Ale 2,5 koła za wynajem? Wydaje mi się, że giga dużo. No nie wiem, jak wam się wydaje? Wydaje mi się, że giga dużo. 2,5 koła za wynajem. To albo Warszawa, albo jakieś takie, wiesz, tego rodzaju miasto, nie? Albo kurde jakaś dojebana Hawira. W sensie, wiesz, jakieś dowalone mieszkanko, nie? Dobra. Idę dalej i oglądam.
Ten temat z mężem, a tak nie.
Dlaczego kobiety nie chcą, młode kobiety, dzieci rodzić?
Inflacja. Sądzę, sytuacja w kraju.
Czyli co?
Inflacja, wszystko drożeje. Ciężko jest się dostać do przedszkoli i żłobków publicznych, niestety.
Dlaczego się mało dzieci w Polsce rodzi? Co jest powodem tego?
Pan co, jestem mamą, urodziłam dziecko, więc
Ale teraz jest dyskusja, bo się mało dzieci rodzi i prezes...
bo jest za mało pomocy takim mamom.
Ty, a ja tego nie rozumiem. Aż tak bardzo serio się te czasy zmieniły. Czat, moi rodzice, jak mnie rodzili w latach 90., nie mieli kurde żadnej pomocy. Totalnie, totalnie, totalnie żadnej pomocy. I teraz ja słyszę jakieś zasiłki, jakieś świadczenia, jakieś kurde zniżki, niezniżki, jakieś dofinansowania, 500 plusy. I dalej jest za mało pomocy? Ja mam wrażenie, że dzisiejsze kobiety, nie wierzę, te młode kobiety, to tak naprawdę są po prostu, że to też źle nie zabrzmiało, że są bardzo niezaradne. O.
Ale bo właśnie prezes Kaczyński wyszedł i powiedział, że dlatego się dzieci nie rodzą, bo młode kobiety w szyję dają, tak powiedział. Tu cytat.
Czyli, że piją.
Tak.
Wszystkie. No nie wiem, skąd pan Kaczyński o tym wie.
No jeździ może po Polsce, tam obserwuje jakieś badania.
No ja sporadycznie piję i jakoś to nie jest powodem tego, że nie mam kolejnego dziecka, tylko fakt, że państwo nie za bardzo mi pomaga w utrzymaniu tego jednego, a wychowuję ją sama, więc
Ale to oni mówią, że tam 500 plus to...
ja wiem, 500 plus, tylko ile 500 plus jest warte, proszę pana? Przy takich cenach, jakie są, przy wynajmie mieszkania chociażby, co to jest 500? Na ile to starczy? Na tydzień? Wyżywienia siebie, dziecka? Nawet nie, no zależy, co będziemy jeść, proszę pana. <laughs> Możemy jeść ryż.
No właśnie, czy co, trochę... Prezes Kaczyński mówi, że młode kobiety piją alkohol zamiast dzieci rodzić, tak powiedział. Czy to prawda?
Nieprawda.
Że...
Budujemy karierę zawodową.
A nie to, że młode kobiety...
O! No i proszę bardzo, i to jest kurde git odpowiedź.
Że w szyję dają, powiedział prezes, i dlatego nie rodzą dzieci młode kobiety.
To nieprawda.
Nie?
Nieprawda. Ja się nie Prędzej on.
Nie, no on to chyba...
Jaro pije?
Kariera i...
Tak, kariera, samorozwój.
Słyszałam jego wypowiedź, to jest wstrząsające, proszę pana.
No, to jest pani ekspert, to jest pani ekspert. A ja słyszałam jego wypowiedź, poddałam ją analizie i doszłam do wniosku. Czekaj, jeszcze raz.
Słyszałam jego wypowiedź, to jest wstrząsające, proszę pana. Ja nie wiem, kobiety powinny się zebrać i jakiś wystąpić
<laughs> Napierdolić mu. <laughs> Najebać mu. Pani jakby coś takiego odpowiedziała.
pozew o zniesławienie, brak słów po prostu, brak słów za takie zachowanie, tak obrażanie młodych kobiet. Tam jest taki rechot.
Sobie daję w szyję, no.
<laughs> Ten jego śmiech. Ten jego śmiech. <laughs>
Cała sala rechotała. Co tu dodać?
No wiem, ona analizowała to.
Chyba tylko się należy, o Jezu, modlić, żebyśmy wrócili do normalności, bo ja strasznie się obawiam o przyszłość moich wnuków. Umowy są jakie? Śmieciowe umowy są. Młode kobiety nie mają mieszkań, bo brak mieszkań, nie stać ich na kredyty. Skąd mają wziąć pieniądze? Jak on może cokolwiek mówić o dzieciach, jak on nie ma dzieci, nie ma prawdziwej rodziny, nie ma prawa jazdy, nie
Ale jak to się mówi? No właśnie, jak to się mówi? Żeby... Czekaj, żeby ocenić chleb, nie trzeba być piekarzem.
robi zakupów, no przepraszam bardzo, to chyba coś nie tak jest.
Dlaczego dzieci się nie rodzą w Polsce?
Z biedy?
5 lat temu rodziło się o 100 tysięcy więcej dzieci rocznie niż teraz. Było 400 tysięcy, teraz 300 tysięcy. Spada. Polki nie chcą rodzić, bo dają w szyję, mówi prezes Kaczyński.
Szuka dobrego punktu
Ty. Ja nie obrażam. Ale pierwszy rzut oka i mam wrażenie, że tutaj Księciunio Jaro rację ma. <laughs> W tym przypadku myślę, że Księciunio ma rację.
zaczepienia na kampanię wyborczą, ale trafił chyba kulą w płot. Jeśli to ma być u niego w programie wyborczym, to
Pani mu nie wróży sukcesu.
nie jest ojcem, żeby osądzać innych. Jak będzie mężem i ojcem, to pogadamy. Niech wychowa, niech urodzi i niech pokaże, że zdał z tego egzamin. To przyjmie mu nad piątkę.
Niektórzy uważają, że on jest takim, wie pani, mężem stanu i ojcem narodu, można powiedzieć.
Ale nie, to jest... Ma pan dzieci?
Ja mam dwóch.
Ile? Dwóch synów. A ja mam jednego syna.
Dwóch.
Urodziłam go w 15 minut. 23 lata temu. Jak usłyszałam od lekarza, że mogę rodzić co roku, to zapytałam się, a da mi pan pieniądze na to? To lekarz nic nie odpowiedział.
Się mało dzieci rodzi w Polsce, powiedział prezes Kaczyński, bo młode kobiety, mówi, zamiast rodzić, to
A jak się pochwaliłem, 15 minut szarpnęłam dzieciaka, nie? Cyk, cyk.
W szyję dają, tak powiedział.
Prawda, prawda.
Przepraszam?
Głupoty pierdoli.
Prawda, można i jedno, i drugie. Jestem matką czwórki
<laughs> Można i jedno, i drugie. Widzicie czat? Można się napierdolić i dziecko urodzić. Tak jak? O matko.
dzieci.
No właśnie.
I nie piłam, a urodziłam.
Aha, dobra, dobra. <laughs> Dobra, myślę. Bo nie, ja źle zrozumiałem, czy ona tak powiedziała?
Prawda, prawda.
Przepraszam?
Głupoty pierdoli.
Prawda, można i jedno, i drugie. Jestem
Nie, no dobrze zrozumiałem. No ja myślałem, że ona teraz to łoiła, nie?
matką czwórki dzieci.
No właśnie.
I nie piłam, a urodziłam.
Tak, pani mówi, że można jedno i drugie.
Warunki, nie, warunki dla dzieci, dlatego się boją rodzić.
I właśnie z nami mieszka z dwoma.
Córka moja z dwójką dzieci mieszka u mnie, no bo nie ma mieszkania, żeby iść na swoje.
Nie ma perspektywy, żeby iść na swoje.
Jako młode małżeństwo nie mają szansy rozwoju.
Jak to stary kawaler bezdzietny, bez niczego, to co on może powiedzieć? Na czym on się zna?
On powinien właśnie siedzieć na fotelu i bujać swoje wnuki, których nie ma. Niech zacznie od siebie.
No to piszcie w komentarzach, dlaczego młode Polki tak niechętnie decydują się na dzieci, czy rzeczywiście dają w szyję, czy to jest główny powód, a może są jakieś inne powody, jeżeli tak, to jakie. A my widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku komentarów. Na pewno jakiś niezwykle interesujący temat będzie.
<clears throat> Tak. Dobre, dobre, dobre. Te komentary jest naprawdę giga spoko. Jest naprawdę giga spoko, no. Czy młode Polki dają w szyję? Słucham państwa.